Na prawo płynę, bo na A nie cierpię tam pływać w ogóle. Tam jeżeli miałbym dobrą parabolę i tak dalej, a tak to byłbym tam darmowym workiem H P.
To nie jest miejsce dla pancernika.
Dokładnie. Czy można podpłynąć? Jak masz wsparcie, można podpłynąć i tam wygarnąć trochę przeciwników. Jak...
Tylko że jak masz spota, to wpłyniesz na...
Tak, i niszczy, niszczara jeszcze, nie? Tam wejdzie, to... O. Dwie niszczary są. A, to... Także nie cierpię tam pływać w ogóle.
Bez radaru nie ma co się wybierać.
Mhm.
Parówka.
Co?
Ale ci zdobyłem ci pięćdziesiąt yy, yy, kamuflaży dusza oceanu.
Jajeczko.
No i?
Zdobyłem, wylosowałem, no.
Zdobyłeś, zdobyłeś, po prostu miałeś szczęście.
<laughs> No, ale to jest kurwa zajebisty kamuflaż.
Ale tą ikonkę dla bombowców jednak by mogli dać jakąś normalną. Bo to wcale nie sugeruje, że to bombowce są.
A chciałbym, żeby takie cytadele ten Stalingrad dostał. Taką mam awersję do tych Stalingradów. Takie O P dziadostwo.
Ta, jeden rykoszet, jedna overpena.
Trzy przebicia, jedna penetracja, dziewięć tysięcy tylko.
Tam ci już ukampieni za wysepką.
Bo to ruskie. <laughs>
No.
Bo nawet w wocie rosyjskie drzewko jest najbardziej rozbudowane, nie?
Dużo ich tutaj.
No dlatego ja robię zwrot już.
Szkoda, że nie da się celować za wyspę, jak nie ma wyświeconego okrętu.
Poszło w zało. Mam nadzieję, że trafi. Stoi za wyspą, ale może. Świecił się, miałem go na celowniku. Może, może. E, ruszył się.
A pierdziu, nic, nic nie idzie w tej bitwie tak na razie.
O, cztery peny w Amagi. Ale lotnisko, nie?
Boże, jakie nędzne te strzały. Czuję się, jakbym, nie wiem, grał jakimś niemieckim.
<laughs> Niby takie pancerne, a jeszcze żeby trafiały, przebijały, nie?
No, za dziesięć tysięcy teraz weszło. O, co to jest?
Dobra, jestem.
Cześć Goldie!
Siema, Żon.
Cześć.
Nie ma.
Stęskniłem się.
Buldziaszku, ty jeszcze grasz?
Nie, na razie nie mam wyłączonego wota. Czy będę grał? Nie wiem, chyba nie.
Goldie, co oglądałeś mecz?
No.
Jak?
Ale to jakbym leżał, to bym usnął.
<laughs>
Jeden H P mu zostało, nie?
Serio?
<laughs> Pierdolę.
Hehehe. Trzeba Stalingrada dobić. A kto ma to zrobić? Jak nie my?
No dokładnie. Tutaj też Stalingrad na dobiciu. O. Ja rozumiem, że te wieżyczki ważyły po parędziesiąt, paręset ton, ale mimo wszystko mogłyby szybciej się kręcić.
Nie, no bez przesady. Kręć kadłubem. Nie bądź nubem, kręć kadłubem.
Przy wyspie trochę ciężko.
To nie stój, co to tam? Parking jakiś sobie urządziłeś? Zao. Hmm.
Pocztówka w drodze. Oczywiście za małe wyprzedzenie. Ja nie wiem, ta pestka spada kilka, kilkanaście metrów przed nim i mimo wszystko nie dociera do kadłuba.
No i ładnie.
Ładnie. Ile chcesz skrzynek?
Wszystkie.
<laughs> A mi się dalej czyś nie otworzył ten legendarny, nie?
To wbijaj pucharki i tam jak przekroczysz jakąś etap, powiedzmy, to będziesz miała boosta do tego.
Kurde, nasza Moskwa jak wyrwała.
Fajny jest motyw, tak jak z artą w wocie. Leci salwa wszędzie poza okręt. Ta jedna, jedyna pestka leci tak, jak powinna, nie?
Mhm.
I oczywiście siądzie na cytadelę. Lotnisko to dosyć duże wyprzedzenie, nie?
No, szybkie to skubaństwo jest.
No, szkoda, że nie doskoczył, ale... Twój smok zamiata.
<laughs> No, powiem ci, kilka razy tak na C W czy na tych trybach robiłam, więc... Wiem, co mój smok potrafi.
Dobra, ogarnij tego smoka, ja już puszczam smoka.
Ja też wiem, co mój smok potrafi.
Hm.
Boże, żeby lotnisko nie móc, kurde, spenetrować.
Nie przeceniasz, szwaku, swoich sił zbytnio?
Nie.
Ale głupi mega miś.
<laughs>
Ardy w nas walą, ardy w nas walą.
O, o.
Kurde. Do smoczku leć.
No, ci stawiają opór.
No.
O, zajebali go.
Dobrze.
Ty, ale zjebałem.
Dobrze jest.
Halosz, halosz, siema.
Hej, Huberto.
Cześć.
Cześć.
Kal- kalosz, kalosz.
Nie mogę trafić.
Kurde, Polak, cokolwiek, przegramy to. A nie, wygramy. Teraz już wygramy.
Cicho. Gruba zleć. Nie doleciało.
A.
<laughs> Gruba z rudy i win. <laughs>
Oglądałeś Lubcio mecz?
Oczywiście.
Podobało ci się?
No kurwa, jakby miała mi się nie podobać nasza symfonia pod batutą kurwa Jurka.
A niepotrzebnie puściłem te pestki.
Nie idzie. Na C nam wjeżdżają. B też to trzeba będzie, kurde, załatwić tą Azumę i tego Zao. Co tutaj jest?
Najlepsze w tym wszystkim było to, że piszę do kuzyna w przerwie, że jak Krzysztof pio, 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 pio nie,
I szybko wracam.
Mhm.
tego nie naprawi, to nikt tego nie naprawi. Wchodzi piątek, kurwa strzela gola, nie?
<laughs>
No, dopiero drugiej połowy oglądałem, bo
Dobra, ja już odbijam w stronę B.
się ściąłem za późno, że mecz dzisiaj jest.
Ty to A.
To powiem ci, że nie straciłeś za wiele, bo pierwsza była tak kurwa tragiczna.
Okej.
No, tam się nic chyba nie działo, nie?
Nic się nie działo, po prostu pierwsza była tak chujowa, że to jest.
Ała, kurwa, Jean Bart też ma to.
Pięknie, Goldie.
Kurde, Gabrysia, co się z tobą dzieje?
<laughs> Co ma się dziać?
Chodź tu, kurwie.
Szalejesz.
Muszę tu dobić Azumę, bo naszych dwóch na dobiciu.
No to w nagrodę pozwolę ci włączyć czołgi.
Koszet.
<laughs> Nawet nie wejdę na czołgi.
Wiem, bo Sebuś gra, nie?
No.
<laughs>
A i tak w Overwatcha odpaliłam, zaktualizowałam, to mogę grać. Tylko w Overwatcha będę grać.
Kurde, Władywostokami tam zabiją.
A przynajmniej głównej wieży nie wolno iść także.
Nie, tam gówno wierzę tylko. Ale oj, nie zrobię im kabum. Uuu.
No po co kabum? O!
Zrób coś balonowi.
Kuźwa. Typie. Nic nie zrobię. Przepraszam.
No, mogło być gorzej. Co to kurwa było?
Dobijecie go w końcu?
O po co?
A dla jaj.
No chyba.
No skacz, głupku. Dobry megamiś.
<laughs>
Dobra, muszę ci pomóc, bo sobie nie radzisz.
Megamiś tam.
<laughs> No raczej.
Dobra, smok się podłączył, no.
Dosi się, dossał się. A, mają zapach.
No.
Ale patrz, co zrobił ten wariat.
Mój wariat. <laughs>
O.
Mm.
A, za późno, chujowo.
Dobrze jest. Wolno Walkirię chociaż.
Ile pucharków dzisiaj wbiłaś?
A magii stoi.
O, pewnie.
Z tendencją do cofania.
Do druga strona Goldie.
O, tylko że ma wyspę między nami.
A ty, ty.
To dobrze, jest mój.
Między nogami? O nie, wie, że nam zrobi.
A co z tym balonem?
No zrobi nam.
Chyba postanowił ruszyć do przodu.
O. A tu? A tu nie przepraszaj. Tylko się bier do roboty.
Ja też tak się biorę do roboty. Kuźwa.
Ale zjebałem.
Trzeba szybko coś jeszcze zatopić.
Mhm. Może być ciężko, jak będę trafiać za cztery pięć tysięcy.
tysiąc czterysta osiemdziesiąt może być?
Walimy się na główną wieżę.
Trzy, dwa, jeden.
dwa czterysta może być?
Leci, kurwa!
Krona mi nam zaraz zabiją.
Na to, pana to.
Trzeba dobić.
Zacznij się smoku. Kurwa.
Odjebane perfekcyjnie.
No i zajebiście.
Dobrze.
Chociaż dwie na pięć to były over, overpeny. A ten na salwę zejdzie.
Także ci dziękuję.
Byle na moją, żeby zszedł.
Proszę bardzo. Ja jeszcze tu nie grałam, nie?
Ale tam ja to tam nawet jeden rykoszet.
Też nie grałem.
To graj Goldie.
Osiem koła, dojebane.
Mówisz? Ale ja przegram.
Dawaj.
Tu nie za... Nie.
Kurde, nie. Pouciekał mi. Ja go wezmę od zawiecznej.
Nie no, ten, ten znaczek powinien być zdecydowanie większy. Jebniesz w wyspę, bo jest słaby do zauważenia, nie?
Albo wyspa powinna być większa.
Ach chuj tam, dobra.
Dwie minuty trzydzieści.
Teraz pana to. On myśli, że ja płynę dookoła, żeby mu na dupę wejść. A tu chuj, niespodzianka.
A ty nie płyniesz. No i?
Pięć tysięcy mniej.
<laughs>
<laughs>
Pięć tysięcy to możesz sobie wsadzić.
Nie no, dziesięć procent mu zdjąłem. Tylko że on powinien ode mnie na salwę zejść, nie?
Ardy w nas walą, ardy w nas walą.
Zaznaczałem go. Niech on ciebie zostawi, niech płynie do mnie, a nie. No nie bój się magii, płyń. Połaką się na tego krona.
Ej!
trzydzieści jeden tysięcy. Jedna cytadela.
Zdążę obrócić działa.
Schował się. Patrz, jeszcze skapuje. Bo jakiś bot nie potrafi go dobić.
Uuu. Przegram to.
Nie, okazało się, że bot potrafi dobić. <laughs>
Aha. No dobra, bitwa, sto osiemdziesiąt jeden tysięcy.
A tylko stówka. To dziesięć.
Zobacz, ten Yukikaze też dobrze zagrał. Kron też.
Szkoda, że nie da się podejrzeć, nie? Jak zagrali.
Mhm. Chociaż exp, no to wiadomo, że to jest e, pochodna, nie sam damage się liczył, nie?
No tak.